Jeśli nadal używasz suchej gąbeczki do nakładania podkładu, to stop, przestań to robić. Pokażę Ci, dlaczego warto używać mokrej gąbeczki. Kiedy zmoczysz gąbeczkę, ona rośnie, staje się bardziej miękka i dzięki czemu oszczędzasz podkład. No a to chyba jest wystarczający powód, żeby moczyć gąbeczkę. Ale żeby nie być gołosłowną, na jedną stronę nałożę podkład suchą gąbeczką, a na drugą mokrą. Tutaj będziemy nakładać mokrą gąbeczką, a tu nałożymy suchą. Nałożę podkład z Eveline Selfie Time. Na dłoniach mam, zobaczcie, takie mniej więcej takiej samej wielkości kleksy. Tu będę nakładać mokrą gąbeczką i rozklepywać. Ogólnie ja nie lubię nakładać bezpośrednio tak, ale dobra. U, chyba za mało wzięłam kleksa. Nałożyłam sobie trochę na obie, obie kupeczki. Tutaj mam już nałożony podkład, więc lecimy teraz. Mam suchą gąbeczkę. Zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości. Mam taką samą ilość podkładu i już na samym starcie widać, że mokra gąbeczka lepiej rozklepuje podkład. Tak to wygląda. Gąbeczki wyglądają tak po użyciu podkładu, tak wygląda moja strona mokrej gąbeczki, a tak suchej. I nie wiem, czy zobaczycie to na kamerze, ale ta strona jest zdecydowanie bardziej naturalna, ten podkład się lepiej rozłożył, a tutaj on się tak nałożył, a nie wklepał. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale to jest tak bardziej sztuczne, mniej naturalne, a użyłam podkładu z Eveline Selfie Time, który jest naprawdę dość naturalnym podkładem, więc y, ta strona robi maskę, ta strona ładnie wyklepuje i mniejszy, mniejszą ilość podkładu zjada. Więc sam wybierz, czy lepiej używać mokrej gąbeczki, czy suchej i w komentarzu koniecznie napisz mi, jak Ty używasz gąbeczki. A jeśli nie wiesz, jak zmoczyć gąbeczkę, to zobacz sobie na moim profilu, na pewno znajdziesz film na ten temat.